Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na kanale Grubas dwa tysiące siedemnaście. Jak sama nazwa mówi, jest to kanał Grubasa, czyli mój. Powstał dwa lata temu, w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy postanowiłem schudnąć. To tak dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, z kim mają do czynienia i weszli tu po raz pierwszy. Dobra, jeżeli nie oglądałeś wcześniejszych filmików, zapraszam. Wczoraj między innymi zakończył się późno live, na którym deklaracja padła, że kończymy tą nierówną walkę i idziemy po złoto. Więc dzisiaj jakby początek odliczania, pierwszy dzień z reszty mojego życia. No i, i w tym momencie ostatnia prosta do tego, żeby rozpocząć trzeci etap, który gdzieś tam sobie w życiu założyłem. I, no i zostało mi po ważeniu niestety pięć kilo. pięć kilo zostało mi do zjechania, pięć dokładnie przecinek trzy. Michaś zatoczył pewne koło i od lata to, co zdążył schudnąć, to niestety zdążyło wrócić. Ale to mniej więcej tego się spodziewałem, także jeszcze nie wszystko stracone. Mamy około tam czterdziestu dni do końca roku. Myślę, że to jest całkowicie realne do zrobienia. Tym bardziej, że jak się Michaś weźmie, to nie takie rzeczy się robiło. Dobra, to teraz w telegraficznym skrócie, co mniej więcej na dzisiaj, co, co, co na dzisiaj będzie do jedzenia, tak żeby mniej więcej utrzymać czystą michę. Także wszystkich zachęcam, którzy mają w planach jeszcze jakoś ładnie wyglądać, zdążyć do świąt bądź do Nowego Roku, żeby wbić się w jakąś fajną kieckę, to jeszcze, jeszcze jest czas. Później wszystkie diety takie jakieś ekstra szybkie głodówki to możecie sobie wyrzucić, bo to tylko ze stratą dla zdrowia, natomiast czterdzieści tam parę dni jest to całkowicie realny czas do tego, żeby w miarę jeszcze trochę schudnąć. Dobra, koniec gadania, czas na pokazywanie. Nie wiem, czy mi się to znowu uda, bo to jestem gramolny trochę. Ok, tutaj mamy właśnie tą mieszankę, o której wczoraj mówiłem. Tutaj jest morwa, tutaj są płatki drożdżowe, tutaj są nasiona chia, tu jest e, również jagody goi, tu jest białko, tu są spalacze tłuszczu, e, tu jest e, między innymi cynamon, tu jest e, młody jęczmień, no, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy, składników tutaj jest od ciut, ciut. Kiedyś pokazywałem Wam, jak to się robi i z jakich składników, także to zaraz trafi do tego. Będzie ból, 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 ból i będzie pyszniutkie śniadanko. Także na pewno to pełnowartościowe, trzy godziny trzyma, posiłek węglowodanowy. Drugi posiłek węglowodanowy to jest też to, ktoś mnie pytał, co na śniadanie, no więc między innymi takie głupoty na śniadanie. Jak już wspominałem, jestem poznaniak, z odzysku mam troszeczkę warzyw po, po, po wykonywaniu soku, więc warzywka tu wylądowały, do tego trafiła kasza jęczmienna, przepraszam, kasza gryczana niepalona. To wszystko zostało takie zagęszczone, więc jest taka, no taka, można powiedzieć, coś w rodzaju takiej owsianki gęstości, takiej, taka klucha po prostu do tego, żeby przegryźć. Na to wszystko jeszcze będzie oczywiście trochę witaminek, bo tutaj jest za mało. Będzie surowa e, suróweczka, ta, którą też już mówiłem. Prosta rzecz, biała kapusta, rzodkiewka, ogórek, szczypiorek, tak, szczypiorek, dymka.
Koperek, oczywiście pietruszka, e, więc, więc różne różności. No i, i to będzie jakby na dwa posiłki ten pojemniczek. Jeden będzie dodatkiem do e, tej kaszy gotowanej, a drugi będzie dodatkiem do kurczaka. Została jeszcze jedna pierś z kurczaka, czyli mamy posiłek czysto tłuszczowy, ale tak jak wspominałem, ten dobry tłuszczyk, więc tutaj nie ma co się e, stresować, że to będzie golonka i cholesterol i miażdżyca, tylko mamy właśnie fajnego, chudego kurczaczka. Tak jak widzicie, na większą część dnia mam posiłki załatwione, więc tutaj się też nie ma czego stresować. Korzystajcie z pomysłów, wrzucajcie swoje pomysły, co macie dzisiaj najlepszego, bo sam jestem ciekaw. Nie ukrywam, że, że gdzieś tam te smaki mi się cały czas toczą w kółko, więc poszukuję nowych. Także chwalcie się, co macie dobrego. Może Michaś coś skorzysta, może coś wrzucimy szerszej ludzi, rozgłosimy wszem i wobec, że ktoś tam wrzucił fajną potrawę. Także zachęcam do, do, do tego, żeby się zabrać za siebie. Jeszcze nie wszystko jest stracone, nawet jak weekend był bałaganiony, no to mamy kolejny dzień, mamy kolejny tydzień i mamy pierwszy dzień z reszty naszego życia, więc nie zmarnujmy go. Tymczasem pozdrawiam cieplutko i życzę wszystkiego dobrego tygodnia. Na razinek.